No pięknie, dużo pięknych zabawek dla dużych chłopców. Ja się tutaj czuję jak młody uczniak w szkole, bo zakup samochodu albo nawet nieposiadanie samochodu markowego nie musi oznaczać, że nie możemy sobie robić fajnych prezentów albo samym sobie, albo kogoś, kogo znamy i lubimy. Nie trzeba mieć Porsche, żeby mieć coś z Porsche. I dzisiaj będę Was wtajemniczał w świat dodatków, akcesoriów, tych ozdobnych, tych lifestyle'owych i tych bardzo pomocnych i technicznych. No i zaraz Wam pokażemy to i owo. Załóżmy teraz, że macie 911, ale gdzieś się chcecie wybrać, na przykład, nie wiem, na narty albo na jakieś dłuższe wakacje. No sami wiemy, że szczytem funkcjonalności i pojemności ten samochód nie jest, ma wiele innych walorów. Cześć Kuba, siema.
Cześć Adam. Cześć, cześć.
Przygotowałeś dla mnie tutaj zabawki, widzę jakieś. Tak, powiększamy 911. Jedziemy, nie wiem, no raz do roku na wakacje, nie?
Powiększamy. Myślę, że tak. Albo i dwa razy do roku.
No. Albo i dwa razy.
O dodatkowe litry powiększymy, zgadza się.
Zimowe i letnie. Teoretycznie ten samochód w ogóle mi się nie kojarzy z bagażnikiem dachowym, ale wiem, że jak swojego odbierałem, to miałem w specyfikacji napisane, że jest przygotowanie do montażu belek bagażowych.
Prawda?
Jak to wygląda w tym samochodzie?
To jeszcze dopytam, może pamiętasz, jaki był mniej więcej koszt tego wyposażenia?
Wtajemniczaj nas. No, duży, duży, 300 zł.
Właśnie, 300 zł, a mamy możliwość doposażenia właśnie o te dodatkowe litry.
No.
Dzięki temu, że zamontujemy sobie belki, które tutaj mamy przy samochodzie, to może zacznijmy od tego.
Mhm.
W zwykłej 911 bez tego doposażenia właśnie, tutaj pod tymi uszczelkami będą zwykłe takie plastikowe zaślepki, które one nam nic nie wnoszą.
No. O. Okej.
Jak mamy to doposażenie, to możemy sobie, jest akurat taki fajny przyrząd do tego, ale ja niestety dzisiaj go zgubiłem, więc użyję zwykłego kluczyka od boksa dachowego.
Okej.
Możemy wyciągnąć takie metaliki.
Dobrze.
Oczywiście robię to delikatnie, żeby też lakieru nie uszkodzić.
Ja powiem Ci, że teraz jest w ogóle moda na świecie, że bardzo dużo zdjęć się pojawia na Instagramie i tego właśnie 911, a to z choinką na dachu, a to z boksem, a to z namiotem, a to z czymś, nie?
Z boksem.
To Dakar też to sprawił, że nagle się doszukujemy funkcjonalności w tym aucie, nie?
Super to wygląda. Pewnie. Pewnie, dokładnie. Okej, to wyciągamy te metaliki.
Mhm.
One nam pomogą, żeby założyć te belki. Jeżeli mogę Cię prosić o podniesienie tych uszczelek do góry, a ja zaraz za Tobą będę po prostu te blaszki.
Mhm. Tak. Dobrze, dobrze. O, proszę bardzo.
Dobra, super.
Co z tą uszczelką potem? Ona będzie tak powiewać tutaj, czy...
Nie, ta uszczelka nam wejdzie w obudowę tej belki.
Tak czułem.
No tutaj Porsche nie zostawiłoby jej tak na wietrze.
No raczej. Tak by potem, wiesz, o, na autostradzie. Sorry.
No nie, bo to i lakier by rysowało i zbędny hałas.
Nieładnie by było. No ja palcem nie grzebnę tego, bo mam za jubę palce. To musisz ty z tym kluczykiem podejść.
Nie, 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 faktycznie.
A długo to trwa w ogóle? Bo nie wiem, czy nasi widzowie wytrzymają cały montaż tych belek, czy nie?
Myślę, że maksymalnie 10 minut w dwie osoby pójdzie szybciej, bo i w pojedynkę idzie.
Oho.
Oczywiście najtrudniejsze to jest założyć potem ten boks na koniec, bo on troszkę waży, więc to dwie osoby w jedną osobę.
Mhm. No, jest dużo wygodniej też dwie osoby symetrycznie go po prostu od przodu albo od tyłu przynieść.
Pudzianowski by nie założył. Tak, zdecydowanie. Okej, jeżeli chodzi o belki dachowe, one są opisane oczywiście, która jest z tyłu, która jest z przodu.
Jak znam 911, szersza z tyłu.
One szersza z tyłu, więc i też belka jest oczywiście szersza.
To jest ta miednica, no.
Pod spodem mamy Oznaczenie.
Aha.
A i teraz skłamałem cię, bo akurat szersza idzie do przodu.
A to jest z przodu. No widzisz, no.
Dobra. Szarpniemy ją ja z jednej strony, ty z drugiej. Ok. I musimy nałożyć na te dwie blaszki.
Druga beleczka. O!
Dobra, pięknie nam weszło. No i uszczelkę chowamy.
Uszczelkę chowamy. To zamykamy.
Zamykamy oczywiście kluczem, możemy to na stałe zamknąć, żeby nikt nam nie odkręcił.
Tak.
No i gdybyśmy jeszcze mogli, gdybyśmy jeszcze całość prezentowali, to oczywiście dokręcimy te śruby, które są pod obudową, żeby docisnąć belkę.
Mhm. No jasne. Ale nam chodzi o to, żeby pokazać ten jakże piękny i sportowy samochód o podwiększonej użyteczności. To jest coś niesamowitego. Jedenastka z belkami to jest naprawdę widok na maksa rzadki.
Nietypowy, niecodzienny.
No dobra, to co, boks?
Na raz.
Hop. Teraz trzeba obejść ten samochód. Samemu byłoby to rzeczywiście trudno wykonać. Kuba. O.
U mnie weszło akurat.
U mnie też weszło.
No i super.
Fajnie jeszcze jakby to było prosto, żeby opór powietrza był odpowiedni. Od środka tutaj standardowo się te zęby zaciska na belkach. Po prostu my nie musimy tego montować do końca.
Dokładnie, dokładnie.
Nie będziemy dzisiaj tym żółtym, pięknym samochodem jeździć, ale...
Oczywiście sam boks jest otwierany z dwóch stron, czyli możemy go otworzyć jak i z jednej, jak i z drugiej strony.
Mhm.
No i Adam. I tutaj zgaduj, jaka prędkość maksymalna, przy jakiej prędkości testowali, jak to wygląda.
Dawaj. Wiesz co, teoretycznie, z tego co pamiętam, to jest do 160 na godzinę można jechać w różnych samochodach. Tutaj jest ciut więcej czy ciut mniej?
Ciut, ciut więcej. Faktycznie przetestowali to w siedzibie w Wajzach.
No.
200 km na godzinę można jechać. Oczywiście szumy przy tym towarzyszą, ale mniejsze zdecydowanie niż w większych samochodach typu Cayenne, typu Macan, także tutaj jest na pewno komfort, jeżeli chodzi o jazdę.
Mhm. I słuchajcie, w dwie osoby na narty, kurczę, tu sprzęt wrzucasz, nawet wszystko wchodzi, cały sprzęt narciarski, buty, narty.
Oczywiście.
No dobra, a jak jest lato?
To zaproszę Cię do Cayenne'a i założymy oczywiście bagażnik na rower.
Proszę. Pierwsza wersja bagażnika rowerowego, klasycznie do belek dachowych, tyle że w tym wypadku trzeba ten rower dosyć wysoko targnąć, nie? Do góry, to dla siłaczy jest, no.
Dla odważnych, dla siłaczy, dokładnie.
Samochody mamy coraz cięższe i rowery też mamy coraz cięższe. Jak jeździmy elektrykiem, to tak nie za bardzo tutaj można go wrzucić.
I rowery. Na pewno w pojedynkę rower elektryczny będzie bardzo ciężko faktycznie tutaj zładować. Dlatego lepszym moim zdaniem rozwiązaniem, oczywiście o ile jest taka możliwość, mamy hak w samochodzie, to możemy założyć na hak taki bagażnik.
Mhm. Wtedy bierzesz rower z krzyża i na wysokości swojej klatki piersiowej go zakładasz. Gdyby ktoś miał jakąś leciutką, nie wiem, jakiegoś gravela albo jakąś kolarzówkę leciutką, jak najbardziej dalej tutaj, wiesz, można, nie?
Zgadza się, zgadza się.
Ale te duże, muskularne rowery to jednak bagażnik na hak.
Tak, tak jak na przykładzie tego rowera elektrycznego właśnie, to będzie go nam na pewno ciężej wrzucić na ten bagażnik dachowy.
No dobra, mamy konstrukcję walizkową, tak żeby w garażu nie zajmowało za dużo miejsca, nie?
No, spójrz, ile to miejsce zajmie, naprawdę.
Stawiamy, no to jest ekstra, no.
To co?
Fajowo to wygląda. No <laughs> tak, no czyń powinność, no.
Zakładać?
Ja bardzo chętnie popatrzę, ewentualnie jak będziesz potrzebował pomocy, to ci pomogę.
Pewnie. Powiem Ci tak, jest to faktycznie banalne. Wystarczy dobrze wycelować na tą kulę od haka.
Jeżeli by nie pasowało, to oczywiście możemy do każdej kuli, do każdej osobna wyregulować, czyli do każdego samochodu innego też będzie to pasowało.
No. Ale nowoczesne haki już są tak zestandaryzowane teraz, że powinno pasować.
Zestandaryzować. Dokładnie. Zaciskamy.
Zaciskasz, tak? Dobra. Tu też można kluczykiem sobie to jeszcze wspomóc, żeby nam nie zajumali tego, nie?
Bagażnik już jest zamontowany.
Razem z rowerami.
Dokładnie. Dokładnie. Jest to blokada. Rozkładamy.
Czyli najpierw założyć na hak, a potem rozkładać. Nie odwrotnie, bo wtedy jest dużo mniej wygodnie, nie?
Zgadza się. I oczywiście zauważ, że też mamy oświetlenie obowiązkowo, więc możemy od razu w kostkę wkręcić.
Mhm.
Też jest to banalne, bo jest to na wkręcanie, więc po prostu tą kostkę wkładamy.
To jest tak, też te nowe wtyczki wielobolcowe też dużo łatwiej to się wszystko obsługuje i, co jeszcze niedawno nie było takie oczywiste, dzisiaj można wystąpić o trzecią tablicę rejestracyjną do naszego samochodu i w pełni legalnie, nie trzeba zdejmować, nie wiem, przekładać tak jak kiedyś się kombinowało albo malować, tylko już...
Zgadza się. Tak. A w Wydziale Komunikacji na pewno nam taką tablicę też tutaj mamy dla przykładu, możemy zamontować.
Mhm. O.
Chociaż ja tutaj polecam oczywiście dodatkowo jeszcze wspomóc się taką taśmą, którą montuje się bezpośrednio na przykład do zderzaków tablicy rejestracyjnej, ponieważ ona sama może wypaść.
Mhm, mhm.
W jakich sytuacjach?
Wylecieć ten.
To może założymy rower, to od razu pokażę Ci jedną super sprawę.
No. Jasne. No rower też potężny, to jest...
No właśnie.
No... Hamulec odpowiedni.
To jeżeli mogę Cię, Adam, poprosić, jakbyś chociaż tą lekko odgiął w tą stronę, jak będziemy go zakładali.
Tak. Dobrze. To i to raczej, nie? O. Dobra, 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 no. Tutaj jest. To też klasyk tutaj te opaski, jak w każdym bagażniku rowerowym sprzed lat. Ten system się nie zmienia.
Dokładnie. Wysuwana sztyca. Sztyca jest całkiem dobrze wyregulowana.
O, lubię słowo sztyca.
Ok.
Jakoś tak mi pasuje. No, w Nowej Zelandii kiedyś ukradliśmy znak drogowy. Na chwilę, tylko nie na zawsze. I mówię, ale jak to znak drogowy bez sztycy? No i niosłem potem sztycę do tego znaku drogowego.
Żeby był komplet.
Tak.
Pewnie. Zakręcamy i żeby też rowera nam oczywiście nie ukradli, no to możemy
Mhm.
tak samo zablokować to przez kluczyk.
Okej.
I Adam, kolejna sprawa z takim bagażnikiem to jest funkcjonalność.
No.
Żeby dostać się do bagażnika w samochodzie, nie musimy ściągać całego bagażnika rowerowego, tylko robimy jeden prosty myk.
Pyk. A bo zawsze jak zaczynasz trasę, to potem dziecko z tylnej kanapy pić, siku, nie?
Ja oczywiście podtrzymuję ten rower, bo tak jak mówiłem, on nie jest do tego stworzony, ale mamy dostęp do bagażnika.
Tak. Jest dostęp, to się kładzie. No jest to wszystko funkcjonalne, jest to wszystko jednocześnie tak minimalistyczne, że właśnie taka przestrzeń nagle się robi tą małą walizką wtedy, kiedy jej nie potrzebujemy.
Pewnie w drugą stronę.
Jeździmy coraz większymi samochodami, jeździmy na coraz większych rowerach i używamy coraz więcej akcesoriów, a jest czym wybierać.
No i teraz się możemy poczuć jak w prawdziwym sklepie. No wszystko jest oczywiście sygnowane tutaj barwami Porsche, ale kurczę, i parasolki, i szaliki, i kubeczki, i termosy, i czapeczki, i koszulki. I muszę wam powiedzieć, że ładnie to wszystko wygląda. Człowiek tak tu włazi i od razu by chciał to mieć wszystko, ale też rzeczy, które naprawdę się mogą przydać od tej strony technicznej. To się nazywa Porsche Tequipment, czyli całe wyposażenie techniczne wokół samochodu. Od środków czystości, pielęgnacji, nawet ściereczek, aż po różne kabelki, dedykowane korki wlewu paliwa. To jest ta gumeczka, która się ciągle urywa panu Adamowi. Można sobie na przykład zamówić taki korek w kolorze srebrnym albo srebrno-czarnym. Etui na kluczyki. Dzisiaj kluczyki zamawiamy głównie w kolorze nadwozia. To jest oczywiście, to też wymaga dopłaty, ale potem, żeby o ten kluczyk dbać, fajnie jest mieć takie etui, w których będzie można go skryć. O, mówiłem o kluczykach i faktycznie kluczyki dzisiaj porszowskie wyglądają tak. Można to wszystko domówić sobie obudowę kluczyka pod kolor swojego własnego samochodu. Szukam zielonego, ale Python Green w tej gablocie jakoś nie istnieje jeszcze. Prawdopodobnie. O, i coś dla oszczędnickich. Gumowe dywaniki. Nie wszyscy je lubią, większość z nas używa już tekstylnych dywaników, ale są tacy, którzy mówią, ja tam mam, nie wiem, nieutwardzoną nawierzchnię gdzieś, często wsiadam w zabłoconych butach, mogą się przydać. Można zimą jeździć na gumowych, a latem używać dywaników tekstylnych. Kolekcja wyścigowa z Pucharu Porsche też się tutaj przewija, bardzo ładna. W ogóle właśnie ta marka Porsche Motorsport, zauważcie, że to są inne logotypy w ogóle, nie? Tutaj na przykład, co jest związane z motorsportem, to nie ma tarczy. Koła. No właśnie, drugi komplet kół też można zupełnie spokojnie domówić, nie trzeba za każdym razem zmieniać opon, tylko są tacy, którzy szczególnie do tych samochodów używanych cały rok zimówki zakładają na innych felgach, letnie opony na innych felgach. Samochody Porsche mają to do siebie, że się je po prostu lubi i człowiek na takie rzeczy jest w stanie wydać, no to 40 tysięcy kosztują, ale jest w stanie wydać parę złotych po to, żeby mieć na przykład inny kształt felgi latem i inny zimą, bo taki samochód mi się podoba i taki samochód będzie jeszcze bardziej spersonalizowany i zindywidualizowany. Kurde, ale czad. Basenowe, dziecięce. I zobaczcie, jak to jest fajnie dyskretnie też porobione. Bez nawet, o, tu mały tylko logotyp Porsche, a tu jest po prostu turbo. Wszyscy wiedzą, że to turbo to jest to turbo. Dobra, jeżeli chodzi o lifestyle, dużo pięknych rzeczy. No zobaczcie, jeżeli, nie wiem, ktoś z waszych znajomych obchodził urodziny. Moim zdaniem, gdyby dostał taką torbę podróżną, tu sygnowaną troszkę 911, zaraz zobaczę jakim. Po prostu historia, 60 lat 911. No to po prostu był najszczęśliwszy człowiek na świecie, gdyby taki prezent dostał. Także może nie tylko dla siebie, albo nie tylko, nie wiem, mam Porsche, to będę sobie wysiadał w bucikach Porsche, to taki kazus trochę właśnie ferraristów, że oni wszyscy, jak ktoś ma Ferrari, to musi mieć czerwoną czapeczkę, musi mieć czerwone buciki. No nie, można nie mieć samochodu Porsche, a można się w takie fajne rzeczy wyposażyć albo dać je komuś jako gift.
Klocki też można poukładać od podstaw 911, ponapawać się tym kształtem, ponapawać się tą linią, która jest niezmienna od właśnie 60 lat. Co jeszcze? Duży chłopiec w dużym sklepie. O, czapka zimowa, ale czad. Wszystkie znaczki, wszystkie logotypy. Breloczki też we wszystkich kolorach samochodu. Fajnie też na przykład się odciąć czasami, że jak masz czarną 911, to sobie wziąć fioletowy breloczek, a czemu nie? Tak też można. No, zabawek tutaj jest rzeczywiście bez liku. I nie bójcie się, słuchajcie. No jak tak przejeżdżacie sobie tędy gdzieś tutaj ulicą czy coś. O, pani właśnie kupuje plecak dla kogoś. No? Jak przejeżdżacie ulicą, wejdźcie, zobaczcie, może coś wam przypasuje. Niech to będzie czapka, niech to będzie frotka, niech to będzie filiżanka na espresso. Naprawdę to są rzeczy, które fajnie jest w domu mieć.